Wsadził mnie do szkoły pożarniczej. To było bardzo sprytne pociągnięcie, ponieważ tam zrozumiałem dokładnie, że na pewno nie chcę być strażakiem. Pewnie gdyby mój ojciec pozwolił palić w piecu, to pewnie bym też szybko zrozumiał, że nie chcę być palaczem.
No a w Warszawie jak się znaleźliście?
Rodzina się znalazła dużo później. Ja się znalazłem, ponieważ mój taki jakiś daleki krewny był dyrektorem szkoły takiej technicznej, która kształciła pracowników dla teatru technicznych. No i w tej szkole się znalazłem. Potem do tej szkoły też przyszła moja siostra, młodsza o trzy lata. Ale rodzice jeszcze ciągle mieszkali daleko od Warszawy, czterysta pięćdziesiąt kilometrów. I w czasie tej szkoły zresztą tata mój dzisiaj umarł.
Jak to przeżyłeś?
Ciężko.
Płakałeś?
Tak. Ta szkoła była fantastyczna. I obudziła taką potrzebę, czy też dała taką możliwość wyboru, że w ogóle coś takiego istnieje. Jak nie tylko produkowanie rzeczy użytecznych, czy robienie rzeczy użytecznych, napełnianie żołądka, ale też jest czy takie zaspokajanie podstawowych potrzeb, jak spanie czy mieszkanie, prawda? A że jest też jeszcze w ogóle inna sfera życia, która dostarcza jakiegoś innego pokarmu. Można górnolotnie powiedzieć pokarmu dla duszy, nie? Czy coś w tym rodzaju, czy dla umysłu. Więc ja chciałem oczywiście być, pracować w teatrze, ale myślałem sobie, że byłoby lepiej być reżyserem w teatrze niż malarzem. Ta szkoła teatralna, żeby się do niej dostać na reżyserię, trzeba było skończyć wyższe studia. Więc pomyślałem, że jak kończyć wyższe studia, to po co studiować historię, czy polonistykę, czy, czy jakąś socjologię, kiedy można byłoby już pójść w tym kierunku, który narzuca sama nazwa, reżyseria teatralna. Pomyślałem, że jak skończę reżyserię filmową, to być może coś o teatrze, o reżyserii teatralnej już z natury rzeczy będę wiedział. Pomyślałem, że pójdę do tej szkoły. To był właśnie taki, taki tylko etap. To nie był żaden cel szkoła filmowa, to był etap, że może to mi się do czegoś przyda, jak będę myślał o reżyserii teatralnej. No i wtedy polazłem do tej szkoły, znaczy spróbowałem tam zdawać, nie dostałem zresztą.
Ile razy zdawałeś?
<clears throat> Trzy.
No ale to już wtedy się uparłeś, że zdasz, tak?
Wtedy się uparłem, tak. Znaczy to była ambicja. Że jak mnie skurwysyny nie chcą, to ja tam się właśnie dostanę.